Dawno temu, w czasach, gdy dzień i noc miały swoich bogów, żyła dziewczyna, co dziedzictwo po matce swej przejęła. Chatę u skraju boru i zwierciadło tajemnicze. Zwierciadło stare, z ramą dębową, rzeźbioną w znaki, których nie pojmowała. Babka jej rzeczała niegdyś: w południe nie patrzaj, bo tam, gdzie światło najmocniej pali, tam południca chodzi i szuka ślepiów, które spoglądają. Ale ciekawość to pokusa stara jak świat. W dzień jasiela słońce było w zenicie. Dziewczyna stanęła przed zwierciadłem. Zrazu nic, lecz wtem w odbiciu, dalece w polu, bielą coś błysnęło. Mara wysoka, bez twarzy, w suknię ubrana patrzała. Dziewczyna obróciła się, pustka zamajaczyła. Spojrzała znów, bliżej tera była. Co dzień o południu wracała, a potwora z każdym spojrzeniem bliżej stawała. Szeptała bezgłosem potwornym: das mi oci, das mi dymu. Daj mi oczy, daj mi duszę. Dziewczyna chciała zwierciadło zgruchotać, lecz drewno nie pękało, szkło się nie tłukło. Po raz ostatni spojrzała. Już nie była przed zwierciadłem, w środku uwięziona została. Od tej pory zwierciadło samo stoi. Biada temu, kto w południe spojrzy. Spojrzy i dziewczynę ujrzy, ale to nie ona już patrzy, to południca jej oczami spogląda.